Siema, tu Seba Motomity, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Za mną widać niezmiernie i niezmiennie motocykle z radości, a to zwiastuje dla nas test kolejnego motocykla używanego. Będzie to ten jegomość, który stoi za nami, chyba przedstawiać go za bardzo nie muszę. Suzuki V-Strom sześćset pięćdziesiąt D L. Zapraszam na odcinek, jedziemy z tematem. Eee, nie jest tak źle. Suzuki V-Strom sześćset pięćdziesiąt D L. Po co jest motocykl turystyczny? Motocykl turystyczny jest nudny. O, cóż to policja? Robi piknik. On naprawdę nieźle się zachowuje w zakręcie. A jednocześnie, a jednocześnie, a jednocześnie, a jednocześnie, jednocześnie. Nie? Jeśli komuś brakuje, <laughs> to ja mu mogę na to poradzić. I na dzień dobry pierwszy drażliwy temat. Jak to się poprawnie czyta? <laughs> V-Strom, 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 V-Strom. Nie wiem, każdy to nazywa jak chce, mnie to tam nie mierzi, jak kto jak powie, ale słyszałem, że wielu ludzi strasznie się oburza, kiedy nazwiemy go V-Stromem.
Ja, die V-Strom achthundert.
Something. What you want? Fuck you.
Także taki pierwszy mały kamyczek do ogródeczka. Stylistycznie podoba mi się całkiem przód tego motocykla. Tak jak powiedziałem, on naprawdę się nieźle zestarzał i jest dość ładny. Ma jakieś takie fajne wloty powietrza kratkowane. Nawet nigdy tego wcześniej nie zauważyłem, jak się nie byłem blisko z tym motocyklem. E, to wygląda fajnie. E, fajne jest to, że no jednak jest to dwa tysiące, tam nie wiem, czwarty rok chyba. E, ma regulowaną szybę, także to jest też fajne. Oczywiście niestety tutaj na śrubki. Trochę takie jeszcze buły, wiadomo, dość duże te kierunki. Silniczek na wierzchu, dodatkowa tutaj chłodniczka. Mamy fajną blaszaną pokrywę. Ten wydech jest fajnie poprowadzony, jest tak wyżej poprowadzony. Jeszcze dodatkowo są te osłony, że jak się gdzieś ewentualnie byśmy mieli glebnąć, to też nie będziemy jacyś bardzo mocno poszkodowani. Także to jest też fajne. Garść danych technicznych, przechodząc już tu płynnie do tego, co tam w tych motocyklach naszych zazwyczaj dla nas najcenniejsze. sześćdziesiąt sześć przecinek sześć konia mechanicznego, czyli diabelska liczba. sześćdziesiąt trzy niutka generuje nam ta V-eczka. V max sto osiemdziesiąt podaje producent. Przyspieszenie cztery dwa, tak podaje producent. E, także No, wiele jest głosów, że jednak ten motocykl po jakimś czasie może się znudzić gdzieś i ta moc jednak nie jest jakaś taka super wypasiona, natomiast ponieważ jest to fałeczka i ponieważ jest to yy, silnik przejęty gdzieś tam w jakiejś, w jakiejś części od S V-ki, która jest wystrzałowym motocyklem, no to podejrzewam, że tutaj on będzie sobie dawał radę. Eee, nie jest tak źle. No więc tak, pierwsze wrażenia z jazdy tym oto jegomościem są takie. No ta fałeczka jest sobie. Jak przyspieszamy, to wibruje. Jak mamy w miarę, trzymamy w miarę prędkość taką przelotową, nie przyspieszamy, to ona tak naprawdę wcale nie jest jakaś taka bardzo wibrująca. Odrobinę nerwowo reaguje przy niskich prędkościach obrotowych, znaczy przy, przy małym biegu, na przykład dwójeczkę mamy gdzieś tam na rondzie czy coś i odpuścimy trochę gazu albo dodamy leciutko, to, to on tak no trochę nerwowo reaguje, no ale to akurat jest fałeczka, więc wybaczamy jej to. E, tak jak się spodziewałem, no i tak jak <laughs> nie jest to oczywiście żadną e, tajemnicą, e, fajna ona jest w środkowym zakresie obrotów, na górze już będzie puchła, ale tak naprawdę to jest w stanie nam katapultować ten motocykl wcale nie tak bardzo wolno. Zrobimy sobie teraz przyspieszenie do setki na szybciocha i zobaczymy, jak to nam tutaj idzie. Co do silnika, ta fałeczka moim zdaniem naprawdę bardzo fajnie daje sobie radę z tym motocyklem. Są głosy w internetach, że tutaj brakuje ludziom pod łapą. Oczywiście jak go załadujemy na fulla, na maksa, do tego wszystkiego wrzucimy jeszcze pasażerkę na plecy i próbujemy jechać w Alpy, no to nie dziwię się, że tak mówią. No ale to troszkę złą kategorię motocykla wybrali, bo nie po to powstały te największe adventure'y typu G S tysiąc dwieście pięćdziesiąt czy trzysta już w tej chwili, czy nawet D L K, taka jak ta tylko litrowa. Nie po to one powstały, żeby jeździć po mieście, e, tylko one powstały właśnie po to, żeby z pasażerką i z wielkimi bagażami upalać sobie e, pod górę w Alpach. A ten motocykl tak naprawdę, on jest dobry do turystyki solo. I troszeczkę jest tak, że czasami wydaje mi się, że ludzie źle dobierają motocykle pod swoje umiejętności, pod swoje wymagania, pod swoje oczekiwania, a potem są zawiedzeni. W tym motocyklu, jeśli będziecie uprawiać sobie taką turystykę solo, nie będziecie absolutnie zawiedzeni. I wcale nie jest tak, że zaraz wam zabraknie pod łapą, bo ta fałeczka daje sobie radę z tym silnikiem, z tym, z tym, z tą wagą, daje sobie radę z tym motocyklem i naprawdę, kurczę, ja nie powiem złego słowa na stosunek mocy do do masy tego motocykla, bo to daje radę. To daje radę, tylko oczywiście ma swoje ograniczenia. Powyżej trzech tysięcy tak naprawdę motocykl trzech i pół powiedzmy, tak jak teraz, motocykl tak już silnik się dość stabilizuje i już nie, już nie płacze tak strasznie, że mu tak strasznie źle i nie męcz mnie na takich niskich obrotach, tylko już bierze trochę za kasa rękawy i zaczyna e, tak rozsądnie przyspieszać. Poniżej tych trzech i pół no to wibruje. Ale zauważyłem, że to jest też taka tendencja, że ten motocykl będzie wibrował, jak będziemy go kręcić, jak będziemy przyspieszać. Jak jadę sobie sto na godzinę, tak jak teraz, pięć tysięcy obrotów, praktycznie no małe są wibracje, ale jak chcę przyspieszyć, no to są wibracje. No to są wibracje. I te wibracje są, trzeba do nich jakoś przywyknąć, one są wszędzie, na handbarach i na setach i na baku, one są wszędzie, ale no, w jakiś sposób musimy to zaakceptować. Jeśli komuś to się tak strasznie nie podoba i ma taki, yy, ma taki wstręt do wibracji, no to nie będzie mu się to podobało. Natomiast te wibracje nie są absolutnie jakieś tam, nie wiem, duże, przerażające czy straszne. Nie, zupełnie nie. Teraz sobie zrobimy elastyczność o, na szóstym biegu. Trójeczka, czwóreczka, piąteczka, szósteczka. No, no nie, no troszeczkę za nisko. <laughs> Od sześćdziesięciu. No i zobaczymy, jak on tutaj nam będzie szarpał bardzo, bo pewnie będzie troszeczkę szarpał. Dobra, uwaga. trzy, dwa, jeden. trzy tysiące, no bardzo wibruje. Od czterech już nie jest źle. Od czterech nie jest źle. Licznik motocykla. Licznik motocykla również zestarzał się naprawdę z godnością, bym powiedział, i również nie trąci myszką. Całkiem ładne czcionki, dwa takie fajne zegary umieszczone tutaj w okrągłych, powiedzmy, tubach, w okrągłych zegarach. Obrotomierz, prędkościomierz, A B S-ik, bo tutaj mamy A B S. Eee, oczywiście nie ma smarowania, bo silnik nie został uruchomiony. Mamy oczywiście raz, dwa tripy i wyświetlenie przebiegu całkowitego. Mamy godzinę, mamy fajnie zaznaczoną w kostkach, mega czytelnie i bardzo ładnie i tak naprawdę bardzo schludnie e, ilość paliwa oraz temperaturę cieczy chłodzącej. Także wszystko, co w tamtym czasie, na początku lat dwutysięcznych było potrzebne, a nawet i trochę więcej, bo niektóre motocykle nawet nie miały wskaźnika paliwa jeszcze w, na początku lat dwutysięcznych, tutaj mamy. I tutaj wygląda to bardzo ładnie i to nie zestarzało się naprawdę. To nie wygląda jak stary motocykl, to wygląda całkiem fajnie.
Jazda autostradowa, powiem szczerze, no są wibracje, są wibracje. Przy dużej prędkości, no to te wibracje są, no czuję je kurde na całym ciele. Jakbym na jakiejś pralce siedział, wirującej, ale e, bardzo fajnie jest osłona przed wiatrem. To nie były takie powiewy, które chciałyby mnie w jakiś sposób zerwać z tego motocykla. A dzisiaj wbrew pozorom jest dość wietrzny dzień i naprawdę wcale tak miło się nie jedzie. Także ta czacha, jeszcze ta podnoszona szybka, która wcale nie jest na najwyższej pozycji, ona daje radę. I to jest fajne. E, prędkość sto czterdzieści na godzinę, przelot też daje radę. Wibracje są zdecydowanie mniejsze i właściwie to taka prędkość sto czterdzieści to jest prędkość, którą możemy sobie normalnie podróżować bez żadnych uporczywości dla nas, dla naszego ciała, organizmu i komfortu przede wszystkim. Także, także kurczę, jest spoko. sto czterdzieści na godzinę jest luz. No i jak odkręcimy przy tych stu czterdziestu, no to ta fałeczka nas tutaj fajnie będzie napędzała. Nie jest źle. Policja na motocyklach robi piknik z panem z Audi. Chyba pan z Audi jest sponsorem dzisiejszego pikniku. Zawias jest tutaj dość neutralny, muszę powiedzieć. Spodziewałem się jakiegoś takiego trochę miękiszona bardziej, a jest, jest zupełnie spoko. Naprawdę e, nie przejmowałbym się tym bardzo jakoś. E, no daje radę. Daje radę. Daje radę w zakręcie, jest w miarę komfortowy też. Czuć, yy, że on wybiera te nierówności w jakiś sensowny sposób. Całkiem sensowny sposób. Ale też na zakręcie nie daje odczuć sobie tego, że jest jakimś takim flakiem. Zawias jest fajny, jednym słowem. Dla mnie jest całkiem ok. Nie mamy tutaj ani jakiegoś strasznego bujania. Jest pewna, pe, pewna precyzja i jest pewien komfort w zakręcie. On nam się nie, nie buja jakoś tak tragicznie. Nie wiem, jak będzie się, jakby się zachowywał ten motocykl, jakbyśmy mu doładowali na maksa, ile wlezie w e, sakwy, w kufry. No ale, ale tak na pusto jak jadę sobie solo, to jest zupełnie spoko. Elastyczność na trójeczce, mój odcinek specjalny, jakieś samochody, piąteczka, czwóreczka, trójeczka. Dobra, lecimy. trzy, dwa, jeden.
I wcale nie przekreślałbym go jakie takie, jako takie daily typowe, żeby go sobie trzymać jako takie swoje daily w garażu, jeździć do pracy tym codziennie, a weekendy upalać gdzieś, upalać, <laughs> upalać go w trasie. Chciałbym też się wypowiedzieć na temat mm, hebli w tym motocyklu. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo ludzi w jakiś sposób demonizuje te heble, że one są straszne, fatalne, katastrofalne i w ogóle słabe i w ogóle o Jezu, o Jezu. Nie wiem jak wszystkie inne egzemplarze, no wiadomo, te motocykle mają już swoje lata, natomiast mój egzemplarz zdecydowanie ma normalne heble, no one są może odrobinę miększe, e, ale one tak naprawdę są w stanie elegancko wyhamować ten motocykl, także też bym tutaj nie brał do bani. Troszkę jest tak, że ten motocykl ma, yy, że użytkownicy, którzy kupują ten motocykl, mają jakieś zawyżone oczekiwania w stosunku do tego, co kupują. No bo nie oszukujmy się, to jest zwykły, dość taki podstawowy adventure, czy tam motocykl turystyczny ze średniej półki, ze średniej półki cenowej, on nigdy nie był jakimś produktem premium, ze średniej półki mocowej, też nigdy nie był jakiś tam mocny, mocarny, czyli tak, taki powiedzmy średniak w każdym względzie. A mam wrażenie, że wielu motocyklistów chciałoby chyba kupić sobie średniaka, ale żeby ten średniak był czymś mega wypasionym. Tak, podsumowując, ten motocykl, motocykl do, dla mnie, w moich oczach, w mojej opinii, to jest motocykl do turystyki solo. Turystyka solo, będziemy na pewno zadowoleni. Turystyka w parze, no to już tutaj wyjdą, wyjdą niedostatki mocy w tym silniku tego momentu. No i oczywiście będziemy mieli to trochę za mało. Trzeba po prostu, jak jeździmy sobie w dwójeczkę z plecaczkiem naszym kochanym, to brać D L-a tysiaka i się nie czaić, tak? Natomiast turystyka solo tu jest super. Tu jest super i mi się to podoba. Sztefałka w mieście gdzieś tam nam będzie troszeczkę podszarpywała, szczególnie na dwóch pierwszych biegach. Ale to też nie jest absolutnie jakiś tam poziom dyskomfortu wielkiego. To jest po prostu bardziej chyba kwestia przyzwyczajenia.
Pozycja za kierownicą jest rewelacyjna. No, zupełnie wyprostowani siedzimy, no, całodniowe wyprawy, eskapady jakieś, to naprawdę nie jest żadne wyzwanie. Kanapa jest też dość szeroka, więc też dość wygodnie siedzimy na kanapie. Może ona nie jest jakaś hipermiękka i pewnie po paru godzinach gdzieś tam te cztery litery nasze będą gdzieś tam już płakały lekko. Ale jeśli chodzi o kanapę, to mamy bardzo dużo możliwości przebudowy, yy, żelów, nie żelów i tak dalej, więc to też nie jest problem. Pozycja jest super. Nogami dotykam pod, podłoża, natomiast nie jest to jakiś tam super pewny grip. Osoby poniżej metra siedemdziesiąt pięć raczej będą miały dość ciężko. Myślę, że to jest metr siedemdziesiąt pięć, to jest taki... To jest jeszcze taki w miarę komfort, jeśli chodzi o dotykanie podłoża, bo jestem w stanie normalnie na światach se stanąć, dotknąć nogą, nawet tam jedną pełną nogą powiedzmy, tak, albo dwoma nogami, niepełnymi, tylko, e, tylko troszeczkę oderwanymi piętami, więc, e, więc jest spoko. Jeśli chodzi o wady, które tutaj zaobserwowałem, e, no to ta fałeczka oczywiście wibruje poniżej trzech tysięcy, poniżej trzech i pół. O, to są wibracje. E, Nie podobają mi się lusterka. Ja wiem, że zamysł był taki, żeby dużo w nich zobaczyć, ale mogli nie brać lusterek od Jelcza. <laughs> One mi przypominają lusterka, nie wiem, od jakiegoś starego busa, robura albo jakiegoś, nie wiem, stara, nie? Takie kwadratowe. To one są nieładne, ale skuteczne za to, nie? No to tu trzeba oddać konstruktorom, że one są skuteczne. Z wad, no, jeśli chodzi o silnik, no to góry on nie będzie miał jakiejś tam super mocnej. Ale tak jak już mówiłem, rekompensuje nam to absolutnie środkiem. Jeśli chodzi o dalsze wady, no to o, hamulce mają obiegową opinię słabych. Yy, mój egzemplarz jest taki, powiedziałbym, wystarczający, no ale tutaj no tam wiadomo, bo plomby nam nie wyskoczą z zębów, jak zaczniemy hamować. Yy, natomiast na pocieszenie dodam, że są egzemplarze z A B S-em, tak jak ten na przykład, którym ja jeżdżę. No i to jest yy, fajna opcja. I to jest fajna opcja. Ogólna opinia na temat tego motocykla jest taka, że są to motocykli, motocykle mega niezawodne. Mm. No i patrząc na to, co reprezentuje sobą Suzuki, no to <laughs> na pewno jestem w stanie to uwierzyć. Tutaj mamy też dziewięćdziesiąt tysięcy tak naprawdę nastukane na motocyklu i motocykl jest w bardzo dobrym stanie. Yy, mamy wszystkie guziki, przyciski tak naprawdę, one nawet są niepowycierane. Nie widać tu śladów zużycia mimo tych yy, kilkunastu lat eksploatacji, yy, więc jakościowo tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń.
Podsumowując, niezły średniak do turystyki solo. Silnik daje radę od biedy nawet we dwoje. Zawias również dość neutralny. Skrzynia biegów i heble są po prostu ok. Jeśli nie będą Cię denerwować wibracje, to zapewne przeżyjesz na tym motocyklu wiele fajnych przygód i nawiniesz całą masę kilometrów. Na dziś to już wszystko, dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.